Jesteśmy razem z Piotrkiem i Igorem i oglądamy K-pop Demon Hunters. Jak wam się...
Mhm.
A.
Zarąbiste to jest. Ja to mogę oglądać w dzień i noc po prostu, non stop.
Mega to jest super.
Co, nie
Igor, jak się...
Nie no, mega super to jest,
podoba ci się?
A shipujesz Rumi z Jinu?
serio. Tak, tak, no, no.
Gino ona się nazywa?
Tak, Jinu.
Damn.
No oglądacie i nie wiecie co?
O, to fajnie jest fajne na przykład, przywitałbym się z nią.
No nie wiem, ja bym się z nim nie przy... Ej, chłopaki, patrzcie, wszyscy wstawiają teraz TikToki, że w McDonaldzie są teraz zestawy z K-pop Demon Hunters. Jedziemy sprawdzić, czy też mamy?
Serio? Ja bardzo chętnie, no.
No.
Ja w sumie jestem trochę głodny, więc też bym sprawdził.
No to dawajcie, jedziemy do Maka w takim razie.
Dobra, let's go!
Dobra, let's go.
Dobra, jesteśmy już pod McDonaldem i zaraz będziemy zamawiać nasze zestawy.
I dobra, tylko co bierzemy? Mamy jakiś już pomysł?
Y są trzy zestawy, więc może weźmy po prostu po jednym dla każdego?
Tak? W sensie są wszystkie zestawy każdej z tych postaci, tak? Głównych.
Każdej jest Rumi i Miry.
Zoe i Mira.
No.
Okej. Czyli każdy bierze swoją, którą chcesz?
Tak.
<laughs> Ja biorę...
<laughs>
W sumie Zoe wezmę.
Ja chcę Mirę.
Tak? Chcesz Mirę?
To Rumi zostaje dla Igora.
No to Rumi dla ciebie.
Ja chcę coś, żeby do chaina mi pasowało, do tego i do tego.
A masz różowego?
Mam niebieskiego.
No, no dobra, możemy się zamienić. To ja biorę Rumi, a ty bierzesz Zoe.
No i git.
To może tak? Zestawy K-pop Demon Hunters Happy Meal? To poprosimy to.
Dobra, czy to już wszystkie?
Tak, wszystkie, ale czekamy jeszcze na napoje, bo to trochę niewygodnie się będzie jechało. Ten jest twój, Dominika, czyli Mira.
Dobra, dzięki, ale...
I dla mnie jest Rumi. On jest najładniejszy ze wszystkich.
Ej, jaka laseczka w ogóle zarąbista, nice.
Czy mamy już tutaj wszystkie zestawiki przygotowane?
I wyglądają fenomenalnie. Obczajcie!
Zarąbiście!
Jaka grafika! Ej, McDonald's pierwszy raz.
Ej, ten jest mój, ten jest mój, nie dotykaj go.
Sorry.
Patrzcie na to, on jest piękny z każdej strony i nawet od dołu jest cudny. Mogę otwierać pierwsza.
No, możesz, ale patrzcie.
Jestem tak podekscytowana?
Mnie interesuje najbardziej to, że dostaliśmy w takich kubkach.
Ej, czy one są plastikowe?
Tak, mega fajne.
One są plastikowe.
One są wielorazowe.
Zarąbiste.
Uuu.
Zarąbiste.
Mega fajne zestawy.
Dobra, otwieraj, Dominika.
Słuchajcie, mam tutaj coś, co wygląda dziwnie na pierwszy rzut oka.
Co jest? Ej, ale zarąbiście.
Ty pana to. Ej, w ogóle dziwne, że tak zapakowane, ale w ogóle ma różowego kotleta.
Damn, to jest cheeseburger z różowym kotletem.
Ej! Ja widzę wszędzie truskawki. Ej, czaję.
Ej, mam ochotę mega go ugryźć.
Uuu, nice, stary.
Dobra, mogę?
Gryź. I powiedz, jak smakuje.
Serio, a to twój w sumie. No dobra.
Jak truskawką, to powiedz, że jest super.
Mmm. O, truskawkowe, no.
I widać, że jest jeszcze sos truskawkowy.
Jest to słodki burger.
Nice!
To jest genialne. Mmm, ale dobra.
Słodziutki.
Mhm.
Fajne, tylko głupio zapakowane, ale w środku jest coś fajniejszego, patrzcie.
Ale nie będziesz tego jadła? Bo ja mogę to zjeść.
Dawaj.
Dobra, ja to zjem całe.
Chyba mu bardzo smakuje. Mamy frytki, które są niby zwykłe, ale pana to w ogóle. To jest truskawka, malina?
Wygląda jak dżem malinowy trochę, albo truskawkowy właśnie.
O matko, ej, to jest dobre. Nigdy nie jadłam frytki z maka z sosem słodkim, takim truskawkowo-malinowym.
Mm.
Nie spróbuję, <laughs> nie? Nie spróbuję. Może chcesz popić? Bo do tego zestawu dostaliśmy jeszcze napój, który... A, to jest shake.
Uuu, ej, a w ogóle ta słomka też była z maka, taka różowa?
Normalnie wystawała ta słomka ze środka, więc nie wiem, o co chodzi, ale to jest normalny shake.
Ej, nice, czyli to jest taka różowa słomka w maku dodatkowa.
A.
Chcesz popić? To jest zwykły shake truskawkowy.
Mm.
Dobry.
Ale to było dobre! Mm. O Jezu, ile cukru! Zaraz eksploduję.
To będą, to będą mega słodziutkie zestawy, coś mi się wydaje. Dostaliśmy zabawkę mikrofon. Ej, w sumie pasuje do K-pop Demon Hunters.
Zarąbiste, mogę? Ej, ten twój zestaw mi się najbardziej podoba.
Ale patrz, do tego jeszcze jest takie polecenie, jak zaśpiewaj piosenkę.
Zaśpiewaj piosenkę, ma to sens, no.
Ej, zaśpiewasz coś?
Mm. A, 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 a.
O, działa, ale...
Działa!
Zaśpiewaj piosenkę, Piotr.
Touch me, touch me, feel me and love me. Feel me, feel me, then kiss me.
Pięknie!
Yes!
Yeah, yeah.
Yes! Jest, dzięki.
Pierwszy w Happy Meal, pierwsze zadanie wykonane.
Czemu masz taką minę? Co? Nie... Czemu ci krwawią uszy? Igor!
Co?
Igor, idź, idź, zrób coś z tym.
Igor!
Wracamy po przerwie, widzowie.
Dobra, wrzucaj mikrofon do środka, bo już nam się chyba nie przyda.
Czemu?
Tu w zestawie już ogólnie nic nie ma. Ty próbowałaś w końcu tych frytek? Dobra, możesz otwierać.
Mm, a co, są jakieś inne? Zwykłe frytki, ale pewnie to jest dip do tego.
No tak, truskawkowy.
Truskawkowy. Mhm. O, ho, ho, ho. Kocham ten zestaw.
Mhm.
Mam nadzieję, że mój będzie równie dobry, ale to otwieram na samym końcu. Widzowie, jeżeli chcecie, żebyśmy go otworzyli, to co?
Musicie zostawić dziesięć tysięcy łapek w górę.
dziesięć tysięcy łap w górę. Klikacie wszyscy teraz.
Musicie zdążyć do końca odcinka, bo Piotrek nie otworzy zestawu, a na pewno będzie super.
Mhm. A teraz zestaw Igora.
Czyli co, ja mam postać, jak ona się nazywa? Zoe, dobra.
Coś tam brzęchocze ci w środku.
Tak, tak, tak. Są jakieś, yy, pewnie jakiegoś rodzaju, nie wiem, dzwonki jakieś? Ona gra na dzwonkach?
Nie.
Nie, nie gra. Ale ona ma sztylety.
Ona ogólnie walczy takimi fajnymi sztyletami. I przy okazji powiedzcie w komentarzu, która z dziewczyn jest waszą ulubioną, bo moją ulubioną jest Rumi.
Jest burger ogólnie, ale patrzcie, jak on wygląda.
Okej.
Polany jakimś, kurde...
Zielonym serem. Biorę gryza.
serem?
Myślisz, że to jest ser?
Ser. A co innego? To z maka jest, to nie może być trujące.
Doma, ja... ja...
O, trochę wygląda to jakbyś jadła gluty albo coś.
Dobre?
Ale to jest serowe.
To jest ser?
Serio?
Tak!
Od kiedy ser jest zielony? Tylko...
Weź spróbuj, Igor.
Nie, ja tego nie próbuję.
No próbuj!
Jest niebieski, bo ona jest niebieska.
On jest zielony, bo już spleśniał.
A nie niebieski.
Słuchajcie, ogólnie...
Nie spleśniał, jest serowy.
Dominika, czy ty masz problemy z kolorami?
Ej, czy ty jesteś daltonistą?
Możliwe. Nikt mnie nigdy nie zbadał. Dobra, ale ja chcę to popić. Co ty masz do picia tu?
Poka, poka.
Dobra, ty miałeś otwierać.
No właśnie, te, widzicie, tak się właśnie nagrywa odcinki z Dominiką, że wszystko podkrada.
To wszystko jem!
Kurde, rozwaliłem ten kubek. Czy on się trzy... Dobra. To nie jest zwykła kola.
A jaka?
Jagodowa. To jest kola jagodowa, spróbuj.
Co?
To jest legitnie jagodowa kola. Ej, w ogóle zauważyłem, że dali nam chusteczkę.
Ale dobra.
Pierwszy raz w życiu dostaliśmy chusteczkę chyba z Maka.
A ja nie miałam!
Nigdy... Ty... A.
O nie!
Ja się ładnie uśmiechałem do pani z okienka tam. Mówię, no, proszę pani, ładnie pani wygląda.
Nieprawda, wszyscy wiedzą, że to Piotrek zamawiał.
Nie, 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 tak nie było. Zabij demony mam kartkę i pewnie do tego potrzebne są nam pozostałe rzeczy w tym Happy Mealu, czyli...
Czekaj, co? Doma... Słyszałaś?
Ogólnie jest już późno.
Patrzcie, dostaliśmy w opór dużo
Co jest?
Co? Shurikeny!
shurikenów. Dobra, Zipek, łap.
Nice!
Nie!
Jakie demony my mamy niby zabić?
Tamte! Ja go idę walnąć. Patrzcie na to.
Ja nikogo nie widzę. Igor, czy z tobą wszystko okej? A!
Ja nie wiem, czy do tego demona chodzi, wiesz?
Nie wiem, czy to do niego chodziło, ale dostał.
Dobra, ogólnie Zoe jest niebieska, więc powinniśmy szukać czegoś niebieskiego.
Ej, ale to co, to ta, tam, tam idziemy? W sensie, że ta, tam idziemy.
Skąd ty znowu masz więcej chainów? On nie ma ich coraz więcej?
Też tak mi się wydaje.
Jakich chainów, co?
No.
Nie. Ja zawsze miałem tyle. Cztery.
Dobra, idealnie, za tobą jest coś niebieskiego.
Idziemy tam!
Ej, ale...
Pierwszy zestaw z McDonalda, który otwieramy o trzeciej w nocy, dzieją się na razie same fajne rzeczy.
No nie wiem w sumie, czy fajne, ale spoko.
Dobra, masz shurikeny?
No mam tutaj w ręce, mam cały czas.
Nice, dobra. To one nam się na pewno przydadzą.
No.
Co tam się dzieje?
Uuu, ja już wiem do czego.
O, te demony mamy zabić!
Czekaj. Saja Boys!
Such a voice, ale oni są demonami.
Mhm.
Czyli rzucamy w nich.
Zozia. A to...
Ej, który z nich jest najfajniejszy?
Ten wygląda jak dziewczyna, ten wygląda jak
Ten.
Wszyscy wyglądają trochę...
dziewczyna jak w opór, to wygląda jak Vi z Lola, to wygląda jak Sona z Lola, a to
Ale stary, bo to jest K-pop, nie?
To wygląda jak Wizlolani, jak kiedy, gdzie?
wygląda... No Vi z Lola wygląda w opór, Identycznie.
Mhm.
Nie, a to co, Jinx jest?
Nie, Sona. Słuchajcie, z racji tego, że to jest mój Happy Meal, to ja rzucę.
To wygląda jak Sona.
<laughs> Nie no, żartuję. Każdy bierzcie sobie.
To zaraz, ja wezmę od Piotrka kamerę, rzuć jednym.
O, ja chcę kolorowym.
Dobra.
Będziemy rzucać na zmianę. Dawaj, rzucaj pierwszy.
Dobra.
Upoluj demona.
Którego, którego?
Którego chcesz? Masz...
Dobra, po prostu rzucam z całej siły, nie, nie wiem, w którego rzucam.
Jak idealnie!
Nice!
Patrz! Patrz jak dostał!
Damn!
Dobre!
Tak się to właśnie robi.
Rzuciłeś tego głównego. Teraz ja. Uwaga, cel ognia!
Dobry Doma!
Gdzie to poleciało?
Ucięłam sobie włosy.
Co?
Bo to poleciało do sąsiada ogólnie.
Wszystko jest u nas na działce. Ajajaj.
Kurde, jeszcze jeden.
Dawaj, dawaj, dawaj. Dobra, ja ci pomogę, Doma, bo ty nie umiesz rzucać.
Nie no!
Nauczę cię rzucać, patrz. Musisz wziąć tego shurikena.
Tak.
Trzymaj go tak, trzymaj. Prosto, tak rzucaj.
A tak, dobra.
Tak. I bierzesz i z całego ciała musisz zrobić tak i... Dwa na dwa.
Wcale nie ma trzeciej w nocy.
No.
Yeah!
Nie możemy tak krzyczeć.
<laughs> Nie no, przepraszam, przepraszam sąsiedzi, przepraszam.
Cicho, cicho. Dobra, na prosto i całym ciężarem ciała. No nie, odbija
No, prawie, prawie.
Ej, ogólnie to wy wszyscy źle rzucacie.
się!
Dobra, działa, dawaj Zipek, ty pokaż.
Ninja rzucają w ten sposób.
Jak Genji, jak Genji.
Tak, patrz. Oj, tylko nie trafiłem. Dobra, jeszcze raz.
Dobry, dobry.
Dawaj, upoluj któregoś demona.
Kurna.
Ej, tylko Igorowi się na razie nie...
Ale fail.
Bo trzeba mega, mega, mega mocno.
Bo to jest mój zestaw, widzowie.
Daj mi rzucić. To jest mój ostatni shuriken.
Próbujemy jeszcze po jednym ostatnim. Ostatni.
Nie no, musimy wszystkie, patrz.
Uwaga.
O, o, o. U, u,
O!
O, ja,
Ale nie trafiłem.
blisko, blisko.
Aj, jak blisko.
Czekaj, on, on, a, bo mój spadł. Ej, nice.
Aha.
Dobra, zaliczmy, zaliczmy.
Patrz jak blisko.
ja muszę trafić, no, dajcie mi.
Musisz, no.
Ja tego niebieskiego Sonę upoluję z Lola.
Dobra, dobra, dawaj. U!
Trafiło w końcu, ale nie w to.
Okej.
I dobra, zaliczacie mi to?
Tak. Tak.
Upolowana Sona?
Dobra, dajcie mi rzucić jeszcze raz, bo mi dobrze szło.
Tak, tak.
Dobra.
Czekajcie, bo ja wam pokażę po prostu. Mieliśmy tylko ich pokonać, tak?
Jeszcze prawie, nie musieliśmy rzucać.
Easy. Ale Igor, możesz sobie rzucić jeszcze.
Easy. Dobra, daj. Do trzech razy sztuka. Aj! Trafiłem, ale się nie wbiło.
Uuu, ej, dobre. Dobra.
Dobra, wracamy do domu.
Dobra, czas na trzeci i ostatni zestaw, czyli Rumi, ale zaraz, zaraz. Jeszcze nie zostawiliście dziesięć tysięcy łap w górę.
No jeszcze brakuje.
O, o, jest!
Jest,
Brakuje.
Jest, jest, jest!
dobra, o!
Dobra, nice, mamy to.
Dobra, możemy otwierać, także otwieramy, zobaczmy, co tutaj się skrywa.
Otwieraj.
Uuu, la, la! Uwaga, wyciągamy na samym początku kanapeczkę. McChicken?
McChicken! Ja lubię McChickena.
Uwaga.
O, żelkowy McChicken.
Żelkowy McChicken.
Jak tak?
Zarąbiście. A czekajcie.
Co to jest w ogóle?
To jest zwykły McChicken, tylko po prostu jest mnóstwo żelków dookoła. Czekajcie, to chyba tak powinno być. Trochę powypadało.
No oni pewnie... Nie.
Skoro teraz zamykamy i mamy burgera.
Piotrek, ja wszystko rozumiem.
Mmm.
One wszystkie mają swoje smaki. Ta była truskawkowa, ta jest winogronowa.
Mhm. Ale to jest kwaśne.
Tak?
Tak trochę.
Otwórzmy w ogóle picie, bo jestem ciekawy picia, co będzie.
Mhm. Dobra, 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 dobra.
W końcu dali chusteczki.
Bo tak, czekajcie, ja miałem co? Ja miałem wiśniową kolę, ty miałeś shake'a, to ciekawe, co będzie miał Shrimp House.
Tak, uwielbiam burgery, które są słodkie, kwaśne, słone.
Ty nie miałeś.
Słone są w sumie zawsze.
Słuchajcie, widzowie, jeśli McDonald's nie daje wam chusteczek, to wycieracie o spodnie.
A lubisz...
Nie, nie róbcie tak, bo mama was zabije.
To jest dobry lifehack, to jest dobry lifehack.
Nie róbcie tak, bo... <laughs> Czas na picie, nie zwracajcie uwagi na mój brzuszek. Uwaga, co my tu mamy? What?
Uuu, jest...
Uuu.
Czerwony napój, co to może być?
Wygląda jak winogron.
No.
Winogronowe na bank. Próbuj.
Dobra, zamykamy.
Jakie słodkie.
Jak przydoił! Jak przydoił!
O, ale dobre! Nie powiem, ale to smakuje trochę jak jakiś Red Bull. To jak to smakuje?
Poka, ja też chcę, ja też
Nie
Już wypiłem.
chcę!
rozśmieszaj mnie jak piję, bo ja zawsze wtedy pluję.
Ej, to serio smakuje jak Red Bull, to jest genialne marketingowe.
Wy też plujecie jak pijecie i ktoś was rozbawi?
Patrzcie, po czym poznać, że Dominika coś piła?
<laughs>
Wszędzie jest pomadka.
Dobrze.
Mm. Dobre, co? Słuchajcie, jeszcze tu jest, patrzcie, sushi!
Uuu, sushi!
Sushi, ale żelkowe sushi.
Fajne, azjatyckie, pasuje do K-popu.
Mhm, to co, kto? Tu są trzy, także możecie wybrać, które chcecie.
A ty spróbuj pierwszy, bo ja nie, nie lubię kwaśnych.
Proszę. No, a ja lubię, więc co, mam zjeść wszystkie?
No i kurde, no jak są kwaśne, to ja nie wiem, co będę robiła.
Bardzo dobrze, bardzo dobrze, czekałem aż to zrobisz.
Nie, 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 dobra, jednak lubię kwaśne.
Zeżar wszystko.
<laughs> Nie mogę z ciebie, nie da się nic zjeść. Zjedz tego burgera, tam masz zielonego burgera, zjedz.
Mm. Mm, mhm. Oddaję ci zestaw, ale to jest moje.
Dominika, czy ty go w ogóle karmisz? Czy ty...
To sam się karmi, nie widzisz?
Ale zobacz, co w głowie jest.
<laughs> Pytanie, czy ja się karmię? Ty myślisz o mnie w tej całej sytuacji, on je wszystko, a zobacz, co ja jem. Słuchajcie, przed chwilą Piotrek powiedział, że zostawia mi już ten zestaw, nie? Powiedział, że mi zostawia.
Mhm. No za burgera.
Została nam tylko kartka.
Stwórz hit.
Stwórz hit, cokolwiek to znaczy.
Ale że mamy śpiewać, czy co? Nie, już śpiewaliśmy.
Śpiewaliśmy już, rzucaliśmy w demony, a wiem, ale nie wiem, czy to o to chodzi, ale one przecież były influencerkami, że musimy nagrać jakiegoś zarąbistego
Mhm.
Ej, a wiecie, kto jeszcze jest influencerkami?
TikToczka.
My!
Mm. Ale dobre! To jest, jakie to jest pyszne! Dobra, robimy hit.
Dobra, ja piję ten winogron.
Słuchajcie, zabieramy się za hit, bo robienie hitu nie jest wcale takie proste i zajmie nam to co najmniej piętnaście minut.
A efekty będą kozackie.
O kurde.
Dobra, mamy stworzyć hit, mamy mało czasu.
Mamy stworzyć hit. Słuchajcie, ogólnie wydaje mi się, że to nie będzie trudne, bo patrzcie, patrzcie na nas, jak my jesteśmy stworzeni do robienia hitów. Więc słuchajcie, ja mam mega mało tych chainów, no.
Musisz mi oddać chociaż jednego chaina, żebym ci dała poziomem.
Nie wiem, o co wam chodzi. Hitem będzie, jak strzelę z tego łuku, ale prawdziwą strzałą i Domi- zaślepione oczy i Dominika będzie miała jabłko na głowie. Patrzcie, patrzcie jak ja strzelam, odsuńcie się, odsuńcie się.
Ja myślę, że chodzi o hit.
To musi być hit K-popowy, ziom.
Patrzcie na to. Doma, odsuń się, uważaj. Patrzcie, jak ja dobrze strzelam z łuku. Trzeba od góry. Widziałeś to?
Prawie sam siebie
Co jest?
Widziałeś to?
trafił.
Co?
To jest latająca strzała.
A to było spoko, ale stary, musimy zrobić hit, czyli musimy układ taneczny wymyślić k-popowy. Piosenkę, zaśpiewać i zatańczyć i tak dalej.
Ja dobrze tańczę, ja dobrze tańczę, patrz. Czy to jest K-pop, czy nie?
No, było blisko w sumie, no.
Dobra.
Lecimy. Wybierzcie najpierw piosenkę. To jest pierwsza rzecz, którą powinniśmy zrobić.
Dobra.
Muzyka, podkład.
Dobra, znalazłam zarąbistego TikToka, którego będziemy teraz odtwarzać jako nasz hit. Uwaga.
Czy to się uda?
Myślę, że się uda. Nauczymy się tego.
No, jak będziemy siedzieli tutaj do rana, to tak!
Nie, Igor, damy radę w pół godziny. Pół godziny to będzie gotowe, serio.
Dobra, coś takiego robią, patrzcie. Mają tak, są przodem i po czym robią ręką tak i tak nogą.
Jesteśmy wszyscy przodem i robimy My Little Soul.
Najpierw noga, najpierw zróbmy samą nogę.
A, dobra.
Nie tak, nie kolanem, patrz, tylko nogę do góry.
A.
<laughs>
A.
Że robisz, patrz, patrz, patrz Igor.
Nikt nie czaje.
Idealnie, idealnie, tylko nie zrobiłeś ciała, nie uderzyłeś, tylko zostawiłeś nogę.
A, dobra, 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 dobra.
I dokładasz jeszcze, żebyś coś... O!
My little soda pop. Tu, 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 tu.
Patrz, już wiem, tak jesteś, jak jesteście po tym tak, to robicie tak, najpierw robicie po prostu naraz to i potem ta, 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 ta.
No. No. No, no, no. No, no.
Tu, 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 tu.
Wracamy do was, jak już nam coś wyjdzie.
Już mniej więcej się nauczyliśmy, jak ten taniec ma wyglądać i zaczynamy nagrywać. Dobra, także nasz TikTok jest już gotowy i wyświetla wam się tutaj po którejś stronie, a my go właśnie oglądamy razem z wami.
Tak jest.
Dobra, Igor, Igor widzę, że miał najlepszą rolę.
Ja miałem najlepszą rolę, najlepiej zatańczyłem ze wszystkich.
<laughs>
Mhm.
Dobra, ale Piotrek, ty miałeś dobrą wczutę w tym tańcu, trzeba przyznać. Mega dobrze.
Dobre to było, to było dobre, no.
Dobre, dobre. TikTok, którego teraz oglądaliście, jest ze zmienioną muzyką. Jeśli chcecie go zobaczyć w oryginale, musicie wejść na TikToka.
Tak jest.
A to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Subujcie kanał, zostawiajcie lajki i do zobaczenia następnym razem. Elo!